<clears throat> Siemano, ja jestem wyzwany kropka p l. Pokażę Wam, jak uporać się z błędem niezapisujących się ustawień w Fortnite. Ale zanim przejdziemy do poradnika, zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Klikamy znaczek Windowsa, wpisujemy procent appdata procent i klikamy Enter. Następnie wchodzimy w AppData, Local, Fortnite Game, Saved, Config, Windows Client. Zaznaczamy Game User Settings i klikamy na niego prawym przyciskiem myszki. Wchodzimy we właściwości i tutaj wy to będziecie mieli tak. A musicie to odznaczyć i wtedy dajemy zastosuj. Włączamy Fortnite'a, ustawiamy swoje ustawienia, wyłączamy i ponownie włączamy. Powinniśmy mieć wtedy swoje ustawienia. Dzięki za oglądanie i jeszcze raz zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę.